Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, witam was serdecznie po weekendzie. Każdy z was odpoczywał, grillował, e, jeziorka, cudawianki, muchomorki. Cieszę się, że żeście odpoczęli. No, niestety też starałem się odpocząć. Byłem gdzieś z Mareczkiem na, e, na rybkach. Pospinningowaliśmy troszeczkę z e, pięknymi efektami. Marek trzepnął pięknego szczupaka e, na jeziorze Dratów tutaj koło Lublina i tyle w temacie. Słuchajcie, ja niestety po mm, takich wypadach spinningowych musiałem przyjeżdżać tutaj do pracy, troszeczkę popracować przy rybach. E, I tak jak widzicie tutaj, e, mam samiczkę, która mi się bardzo szykuje tutaj do e, wykotu. Jest już gruba. E, obok samczyk. E, tutaj jest samiczka ta, która się ostatnio wycierała. Kartof- kartoflanka. Dwa tygodnie temu wycierana. I tu kolejny samiec. Słuchajcie, dzisiaj podałem im tutaj pokarm dla jesiotrów. On jest taki bardzo drobniutki, wysokobiałkowy, ponieważ zawartość białka tutaj i mięsnego, i roślinnego to jest około siedemdziesiąt procent. I jest porównywalna z białkiem artemii. Natomiast jedyna wada te, tego pokarmu jest taka, że zakwasza on strasznie wodę. I trzeba uważać po prostu, by P H wody nam strasznie nie spadło, bo będzie skifa na parafę. Małe trzysta trzydzieści trójki przyniosłem już do akwarium obok. I tutaj, słuchajcie, wyglądają one już w ten sposób. Jak widzicie, dostały dzisiaj Vitalisa Carnivore do jedzenia i będą sobie podjadały. No i jak widzicie, już są po zresorbowaniu woreczka żółtkowego i powoli zabierają się za, za jedzenie tego pokarmu. Muszą, na razie posiedzą sobie jeszcze w tym kojcu, myślę, że ze dwa tygodnie, nic im tutaj nie brakuje, a na małej przestrzeni będą lepiej jadły. Natomiast ja będę musiał e, pozdejmować i powyjmować stąd wszystkie, e, wszystkie sto osiemdziesiąt trójki i większe trzysta trzydzieści trójki e, z wcześniejszych miotów i przenieść je już na mm, akwarium sprzedażowe, e, by móc połączyć tutaj znowu e, gatunek ten e, sam, czyli trzysta trzydzieści trzy, tylko tym razem select, ze sto osiemdziesiątką trójką, która jest tutaj w kojcu na górze. I na pewno gdzieś, o, widzicie, maluchy sobie tutaj ma, e, siedzą. One dostały tutaj Vitalisa e, Carnivore, który się znajduje gdzieś tutaj w rogu kojca. E, dorosłe, oczywiście ten Carnivore wygląda w ten sposób. Dorosłe dostają to samo, żeby mogły sobie wcinać. E, słuchajcie, e, praca wre na sklepie, słuchajcie, wylęk redów weloniastych też się udał i całkiem sporo tego mrowia jest. Dostają tak samo Vitalisa Carnivore, to jest pierwszy pokarm taki, który będą jadły. I oczywiście w weekend gdzieś tutaj wy, wylęgły mi się, to znaczy wylęgły, wytarły się kaliko weloniaste, które będą się wylęgać dopiero dzisiaj wieczorem albo jutro rano. A tak ogólnie na akwariach cisza, spokój, Coca-Cola. Mówię, szykowały się burze, ja robiłem wymiany, bo zrobiłem prawie dwa i pół tysiąca litrów, e, wymieniłem wody, ale niestety nic z tego nie było. Czasami tak bywa. Słuchajcie, do następnego filmiku. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.